Główna funkcja samochodu żony jest taka, że kiedy jesteście roboczo ubrani, skończyliście się uprawiać na podwórku, to yy, <laughs> nie musicie swoim samochodem jechać po browary do sklepu, tylko jedziecie samochodem żonki. I patrzcie, jaki, jaki las ponury. Takie rzeczy się dzieją tutaj na tym Podlasiu, yy, na tej Szwecji. Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym vlogasku. Dzisiaj chciałbym wam zaprezentować recenzję, profesorską recenzję Focusa M K trzy. Focus M K trzy, czyli samochód żonki w dieslu. O nie, w dieslu, profesorze, mówię, że diesli nie naprawia. Mm. sto osiemdziesiąt jeden tysięcy trzysta sześćdziesiąt pięć kilometrów przebiegu. Jaki mały przebieg, jaki mały przebieg, nic bardziej mylnego, słuchajcie. E, samochód ten miał wymieniany licznik, nie wiem w którym roku, w dwa tysiące czternastym, czyli kiedy auto było dwuletnie, <laughs> miał wtedy już sto czterdzieści tysięcy kilometrów przebiegu. Chyba, o ile dobrze pamiętam. W każdym razie e, samochód ma osiemdziesiąt tysięcy kilometrów więcej przebiegu niż na liczniku, niż tyle co wskazuje licznik, czyli nie ma sto osiemdziesiąt jeden, tylko w tej chwili ma sto, czekaj, osiem plus, czyli ma dwieście sześćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów, mniej więcej. Zobaczcie, wybrałem takie romantyczne miejsce, aby wam go pokazać z zewnątrz. Jaki jest piękny, taki pięknie już tak jesiennie, tak jesiennie zaczyna słońce zmierzać ku, ku zachodowi. I komary gryzą gówno latające. Słuchajcie, w tym Focusie zostało już naprawione to, co było zepsute we wszystkich Focusach, czyli patrzcie na to. Tada! Maska została otwarta. Bez użycia kluczyka. Słuchajcie, co za debil to wymyślił. Nie wiem, jakiś niedorosły. Zobaczcie, prezentowany Focusik dzisiaj e, ma silnik jeden sześć T D C I. Jest napisane T D C I, typowa fordowska nazwa tych diesli, ich wszystkich tam klekotów. Chociaż one i w P S A są montowane tak naprawdę i tam już się nazywają H D I. Jeden grzyb.
I patrzcie, moim zdaniem jest to <laughs> jeden z lepszych silników ever. To jest ośmiozaworowy silnik jeden sześć. Różni się od tego szesnastozaworowego, że jest dużo prostszą konstrukcją. Mamy jeden wałek, który jest napędzany po prostu paskiem, nie ma żadnych łańcuchów dodatkowych rozrządu. Wtryskiwacze, jest do nich prosty dostęp. Są tutaj z tyłu głowicy cztery wtryskiwacze oraz są tutaj na wierzchu praktycznie świece żarowe. Ja po zakupie tego samochodu, kurczę, to już chyba dwadzieścia tysięcy, nie, dwadzieścia nie, jakieś dziesięć tysięcy kilometrów chyba jest zrobione. No to pierwsza rzecz po zakupie, jaką zrobiłem, to właśnie był taki serwis olejowy z filtrami. Wymieniłem tę poduszkę, ponieważ była wywalona i właśnie świece żarowe wszystkie. W każdym razie reasumując, fajna, prosta jednostka. Prosta w serwisowaniu, prosta w konstrukcji, no bo jednak osiem zaworów to nie szesnaście zaworów. E, filtr powietrza jest tutaj, e, filtr paliwa jest tutaj, do filtra oleju zdejmujemy tę puszkę, mamy tutaj kapsel do filtra oleju, wszystko, turbina na wierzchu, D P F na wierzchu i dziękuję bardzo. Tutaj mamy klapę gaszącą, tutaj natomiast patrzcie, też ciekawostka taka. Zobaczcie, że tu nie ma kolektora ssącego. Patrzcie, nie ma kolektora ssącego. To jest rura z, z turbo, z intercoolera, klapa gasząca, rura z intercoolera, nadal, nadal rura z intercoolera i ta rura wchodzi bezpośrednio w głowicę. Co to znaczy? Głowica jest jakby kolektorem ssącym. Widzicie to? W głowicy są wszystkie kanały i tu tuż przed wejściem do głowicy jest od razu zawór, wejście z zaworu E G R, czyli jakby ta przestrzeń, gdzie pracują te spaliny z E G R-a, jest mała, jest zminimalizowana. Moim zdaniem ośmiozaworowe silniki, czy to pod znakiem Forda, czy pod znakiem P S A, spoko, naprawdę spoko. Na razie wiecie, nie ma dużego feedbacku, bo jest dziesięć tysięcy kilometrów zrobione, ale śmiga naprawdę całkiem nieźle. Teraz tak, jak to kupiłem tego furaka? E, samochód kupiłem od handlarza w Białymstoku, po prostu nie chciało mi się jeździć, nie chciało mi się szukać. Była to ewidentnie powlotówka i samochód, tak jak widać, jest to dwa tysiące jedenasty rok. Jak go kupowałem, sprzedający poinformował mnie o tym, że był wymieniany licznik i o tym, że wskazanie na liczniku jest mniejsze niż rzeczywistość. Także uczciwość spoko. No, mógłby trafić do sądu. <laughs> Mogłoby się to skończyć w sądzie, gdyby tego nie powiedział. No i tak, typowe przedstawicielskie jakieś tematy. Tu poobijany, tu obity.
Co tu więcej? Tylna klapa to w ogóle widać, że była chyba malowana. Z tej strony jest w miarę spoko. Nic tu nie widać. Rudej za bardzo nie ma, co jest fajnym bonusem. No i kolejna ciekawostka. Nie wiem, czy to zobaczycie, pewnie nie zobaczycie, ale on był tu przywalony. I wyobraźcie sobie, był tu przywalony. I patrzcie, w ogóle tego nie widać. A w środku plastiki, bo tu się lampę wyciąga, żeby zmienić żarówkę. Bardzo łatwo się tu wyciąga lampę i łatwo się zmienia żarówkę. W każdym razie widać pod spodem, że tutaj był trzaśnięty, ale po prostu zderzak odskoczył, nie ma tematu. Takim różnym zgryźliwym hejterkom od razu powiem, że nie, ten samochód nie jest na sprzedaż i w najbliższym czasie nie mam zamiaru go sprzedawać. Nie jest to filmik sprzedażowo, reklamowy i Chris, profesor Chris nie handluje samochodami, także nie <laughs> darujcie sobie jakieś głupie komentarze, tak jak było to pod, pod filmem z Audi, że o, Chris szykuje grunt na sprzedaż. Nie, nie mam zamiaru, nie mam zamiaru akurat tych samochodów sprzedawać, po prostu robię wam taki rewiew. Myślę, że taki rewiew kogoś, kto użytkuje samochód, jest bardziej wartościowy niż jakichś tych różnych, że wiecie, on o, pierwszy raz w życiu wsiada do jakiegoś samochodu, się przejeżdża. Oczywiście wszystko jest sponsorowane e, przez firmę, która udostępnia ten samochód, więc musi być śpiewka e, dopasowana <laughs> pod sprzedaż samochodu. Pierwszy raz wsiada i on już tu się wypowiada, kurwa, że bagażnik ma tyle i tyle, kurde, litrów pojemności. Moim zdaniem to są bezwartościowe jakieś takie recenzje. Bardziej wartościowa jest właśnie jakaś taka kogoś z YouTube'a, no, kto po prostu jeździ takim samochodem i ma coś do powiedzenia na ten temat. Samochód akurat w tej chwili jest po takim średnim serwisie, gdzie miał wymianę oleju w silniku, została zrobiona płukaneczka T E C dwa tysiące oraz został wlany dodatek do paliwa również T E C dwa tysiące. Wykonuję na Fordziku płukaneczkę firmy T E C dwa tysiące. Słuchajcie, jest to jedyna płukanka na rynku, która zawiera toluen. Jestem bardzo ciekawy, jak ta płukaneczka na tym Focusie zadziała. Także wlewam do silnika i zaraz się przekonamy. Zobaczę, co wypłynie. Odpalam maszynkę. Hyc. O, wszystkie systemy od razu się odpaliły. I start. Hyc.
Niezłe niespodzianki na filtrze powietrza. Hmm. Filterek po dziesięciu tysiącach kilometrów. Chyba troszkę syfu zebrał. Szybkie spojrzenie, jak fokusik wygląda od spodu. Silniczek suchy, skrzynka sucha. Tutaj świecą się nowe wahacze. I tu jakieś pierdoły typu zaciski, klocki, tarcze, amortyzatory, łączniki. To ostatnio było wymieniane. Dobra, a tu mamy korek od oleju. Zobaczcie, wlałem już olejek, zobaczymy, jak on wygląda teraz. Patrzcie na to. Patrzcie. Przezroczysty prawie. Troszeczkę bursztynowy. No, zobaczymy, jak się będzie spisywał po tym zabiegu. Słuchajcie, zrobimy jeszcze takiego wypasa. Jest to płukanka do układu paliwowego, czyli środek, który czyszczy, czyści różne syfy z układu wtryskowego, czyli z wtryskiwaczy. Dodaje się to po prostu na pełen zbiornik paliwa. Uff. Srogi towar, aż szczypie w oczy. <laughs> Tak wygląda wnętrze tego statku. Słuchajcie, podoba mi się designersko, po prostu mi się podoba. To jest fajne, kształt deski rozdzielczej jest fajny, kształt tutaj tych wskaźników to jest fajne, chociaż to jest totalna bieda edition, ale słuchajcie, mimo że to jest bieda edition, to patrzcie na to. Ogrzewanie przedniej szyby, grzanie dupy, no i ma elektryczne szyby z przodu, już z tyłu niestety jest Korbotronik, ale jest to samochód, którym jeździł jakiś tam przedstawiciel handlowy, handlowy, bo to samochód firmowy. I teraz zapytacie, dlaczego Chris wybrał takiego Forda dla swojej żony, żeby sobie jeździła? Przede wszystkim tak, ostatnio żona jeździła Lexusem G S czterysta pięćdziesiąt hybryda. Dlaczego samochód został zmieniony? Odpowiedź jest prosta. Tam nie było miejsca w tej hybrydzie. Dwójka dzieci, dwa psy, no sorry, <laughs> ale niestety nie dało się. Kolejna sprawa to to, że mieszkamy na wiosce i Lexus ważąc jeden przecinek osiem tony z napędem na tył. Jak nam zapomnieli odśnieżyć drogi raz czy drugi raz, bywało tak, że ledwo się dojeżdżało do domu, więc potrzebny był lżejszy samochód po prostu. No ja u-, u-, nazywam to, że to jest lżejszy samochód. Takim przednionapędowym Focusem łatwiej jest w takich warunkach na dobrych zimówkach przejechać. Łatwiej jest przejechać niż ważącym dwie tony tylnonapędową limuzyną, która jest, no, jest po prostu ciężka, szeroka i ma napęd na tył, gdzie tył nie jest dociążony, jeśli łapiecie, o co mi chodzi. Kolejna sprawa to ekonomia. Eee, Lexus, chcąc nie chcąc, jarał dychę. Dycha to było takie minimum, które on spalał. E, tam dawało się zejść ze spalaniem w dół, jeśli się jechało w trasie jednostajnie, e, naprawdę oszczędnie, no to faktycznie poniżej dychy się schodziło. Jeśli normalnie było jeżdżone, kręcenie się takie tak zwane wokół komina, to była dycha. Dycha benzyny. I teraz słuchajcie, realnie ten Focus pali pięć przecinek dwa litra, jeśli jeździ żona. Podkreślam, jeśli jeździ żona, jeśli jeżdżę ja, on pali pięć i pół litra. <laughs> E, teraz latem, kiedy były mega upały i kiedy klima chodziła non-stop, kiedy jeździła żona, palił pięć i pół litra. Było większe spalanie, ale teraz, e, teraz kiedy zrobiło się chłodniej, klima już praktycznie jest nieużywana, no to pięć i dwa litra na luzaku. No ja mówiłem, tylko wsiadam, od razu spalanie podskakuje. pięć i trzy litra. W zasadzie tutaj te funkcje tego komputera pokładowego to się ograniczają tylko do tego, że ma taką śmieszną rzecz, że pokazuje, e, jakim jesteś kierowcą. O, Ford Eco Mode. I tutaj zbieracie takie bardzo dobrze, Eco Spec. To nie ja, to moja żona. <laughs> Okej. Przełączanie biegów, płynność jazdy, prędkość jazdy. Także tutaj widzicie level. Małżonka osiągnęła level sto. <laughs> Ja to nie, u mnie to te, te gwiazdeczki tam zmniejszają się. Tak poza tym nic tu nie ma. Radio, godzina, spalanie i tyle. Temperatura na zewnątrz jeszcze jest pokazana. Także jest to taka podstawowa wersja, no ale ma klimatyzację, ma podgrzewanie przedniej szyby. Naprawdę spoko bajer. W takie chłodne dni, czy też zimowe dni, pstryk, rewelacja. E, zaraz wam dokładnie powiem, ile zapłaciłem za ten samochód, ile mnie wyniósł i ja, ile kosztowały naprawy. E, także poznacie wszystkie szczegóły na temat właśnie kosztów eksploatacji tego sprzętu.
Jak to było, że kupiłem Focusa? Po prostu szukałem samochodu z, z ekonomicznym silnikiem w kombiaku, z jakimś tam podstawowym wyposażeniem. No i miał być dziesięcioletni. No i wyszło właśnie na tego Focusa. Miał być w Białymstoku, był w Białymstoku od handlarza. I teraz tak, po kolei. Co ile... O, jednak zmieniłem świece żarowe, widzicie? Bo mam je w, mam je w arkuszu kalkulacyjnym. Kurczę pieczone, coś tu mam źle policzone, bo mam za małe kwoty tutaj. Hyhy. Słuchajcie, kupiłem samochód za osiemnaście tysięcy złotych. Jest to Focus z dwa tysiące jedenastego roku z przebiegiem dwieście pięćdziesiąt. Był to Focus z przebiegiem dwieście pięćdziesiąt, teraz ma już dwieście sześćdziesiąt coś tam. I teraz tak, co ja powymieniałem, ile to wszystko mnie kosztowało. Świece żarowe, termostat, olej w silniku, filtr powietrza, filtr oleju, filtr paliwa, poduszka silnika, akumulator. To był taki podstawowy serwis na dzień dobry, po zakupie. Po zakupie to takie rzeczy zostały, takie rzeczy zostały zrobione. I teraz słuchajcie, po dziesięciu tysiącach kilometrów, czyli całkiem, całkiem niedawno, trzeba było zrobić taki duży serwis. Jakieś tam elementy w zawieszeniu wymagały wymiany, ale jak już wiecie, zaczęło się to rozbierać, to się okazało, że to, to jeszcze to, <laughs> to jeszcze to dochodziło i tak dalej, i tak dalej. I skończyło się na wymianie kompletu sprężyn, amortyzatorów, mocowań górnych, wahaczy z przodu, tarcz, klocków. Także już po kolei wszystko wymieniam. Drążki kierownicze, osłony drążków kierowniczych, osłony amortyzatorów, mocowania górne amortyzatorów, e, łączniki stabilizatora z przodu, pasek wielorowkowy, napinacz paska wielorowkowego, tarcze, klocki, e, tarcze, klocki z przodu i z tyłu zostały wymienione. E, z tyłu został wymieniony jeden zacisk hamulcowy, wahacze z tyłu poprzeczne zostały wymienione, e, i śruby. E, śruby do tych wahaczy poprzecznych, ponieważ, e, ponieważ nie dało się ich w ogóle odkręcić, trzeba było je ciąć kątówką. Także macie taki pogląd w dziesięcioletnim samochodzie przy przebiegu dwustu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Te tarcze i klocki pewnie już były wymieniane, ale amortyzatory, wahacze to były takie rzeczy tutaj oryginalne. Także już musicie wiedzieć o tym, że to się wybija. Zawieszenie z tyłu też się wybija. Także takie dziesięć lat to już taki gruby serwis się szykuje. Mnie to wszystko dosyć niedrogo kosztowało, bo słuchajcie, suma moich wydatków na ten samochód do chwili obecnej, tylko bez ostatniego serwisu, bo ostatnio zrobiłem właśnie też serwis, gdzie była zrobiona płukaneczka i dodatek użyty do silnika. E, Bez tego ostatniego serwisu mnie koszty tego samochodu wyniosły dwa tysiące dwadzieścia dwa tysiące złotych. I oczywiście nie ma tu mojej robocizny, ponieważ tutaj no jakby ja nie płacę za robotę, aczkolwiek też jest to moim jakimś kosztem, bo trzeba to zrobić. Ale no gdyby, gdyby tak za robotę trzeba było zapłacić, no to myślę, że to <laughs> dużo drożej by wyszło, taka wymiana całego zawieszenia oraz wymiana układu hamulcowego. No to tutaj jakieś, kurczę, no takiego z piątaka trzeba by pewnie jeszcze doliczyć do tych wszystkich prac. No to by wyszło gdzieś dwadzieścia siedem tysięcy złotych. I tak naprawdę jest fajny samochód. Jest zrobiony fajny samochód, żeby go nie przechwalić za mocno, ale niezawodny. Zima, nie zima, wsiadasz, odpalasz, on jedzie, mało pali. Dobrze się prowadzi, to jest zaleta, moim zdaniem bardzo ogromna zaleta Fordów, Focusów. Mają genialne zrobione, genialnie zrobione zawieszenie. Abstrahując od wersji jakichś S T sportowych i tak dalej, te Focusy zwykła, zwykłaki naprawdę świetnie się prowadzą. Jedyna rzecz tak naprawdę, która w nim irytuje, to nie wiem, czy wy to słyszycie, ale słychać z tyłu takie od tylnej klapy. I, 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 i. Takie popis, popiskiwanie, ale już nie wymyśliłem na to remedium, co jakiś czas tam smaruję zawiaski i tak dalej, ale dalej, dalej, dalej tam po prostu skrzypi, no. Taka klasa samochodu. No ale ogólnie, patrzcie, jedziemy teraz po wybojach. Cisza. Skrzynia biegów sześciobiegowa. No wiadomo, przez to, że silnik jest jeden sześć, e, trzeba wajchować tymi biegami. Fajnie by było, gdyby był to automat, ale niestety mamy tutaj sześciobiegowy manual. Trzeba, <laughs> trzeba machać tymi biegami. Nie wiem, czy tam był na liście, ale był też wymieniany. To jest taka wada trochę tych Focusów. Był wymieniany, e, była wymieniana pompa sprzęgła. Pompa sprzęgła, czyli ten element sterujący sprzęgłem, który mamy przy pedale sprzęgła. Nie wiem, czy was nie oszukam. E, chyba w tych Focusach była taka śmieszna historia, e, że one miały start-stop system i ten start-stop jakoś był wadliwy software'owo czy coś takiego, e, i on był wyłączany przez dealera. Taką słyszałem historię, nie wiem, czy to jest prawda, w każdym razie tutaj jest system start-stop i on jest totalnie zdezaktywowany. Nie da się go w ogóle, tego start-stopu włączyć i bardzo dobrze. Kolejna sprawa, która działa się w tych Focusikach, to kiedy one wyjeżdżały z salonów, to był taki motyw Że one miały interwał wymiany paska rozrządu, zestawu rozrządu, zestawu napędu rozrządu dwieście tysięcy kilometrów i strzelały te rozrządy. Później dealer Forda zmienił to na sto czterdzieści tysięcy kilometrów i już na styk zaczęło się udawać te rozrządy wymieniać. Ale wiecie, to jak przedstawiciel handlowy dopadał tego samochodu, to to było <laughs> jak to było sto pięćdziesiąt, nie, sto czterdzieści tysięcy kilometrów było zrobione w dwa lata? Moment po prostu, moment. Potem już ten przebieg bardzo wolno, bardzo wolno rósł. To już wszystko w tym odcineczku, słuchajcie. Jeśli Wam się podoba taki samochód, myślę, że się podoba, bo naprawdę designersko jest fajny. Zapraszam Was do zakupu sobie takiego Focusa z takim silnikiem, z takim dieselkiem. Myślę, że będziecie zadowoleni. Dzięki za oglądanie. Narka.